Jak widać, mamy tutaj Waszą baterię termostatyczną. Wasza bateria termostatyczna. Wiadomo, termostat, start, stop. E, ważne jest tutaj, żebyśmy mieli prawidłowo podłączoną baterię zimna tam, gdzie zimna, ciepła tam, gdzie ciepła, bo inaczej ona nie będzie zbytnio dobrze działać. Zaczynamy od przykręcenia baterii, oczywiście uszczelki z sitkami, żeby zabezpieczyć naszą baterię przed wszelkim rodzajem zanieczyszczeń, które mogą panować w naszej instalacji. Dokręcamy baterię. Mamy tu kilka elementów montażowych. Między innymi jest, jest nasz uchwyt tego pałąka, który zapobiegnie nam przed jego wyginaniem się pod wpływem ciężaru. Uchwyt jest bardzo przyjazny w montażu. Mamy tutaj specjalny kluczyk do niego, dołączany w zestawie. Także popuszczamy uchwyt, żeby można było go założyć. Dokręcamy go sobie wstępnie, żeby nam nie latał. Mamy również uchwyt na słuchawkę. Jak mamy założone te dwa uchwyty, możemy przystąpić do montażu elementu umożliwiającego połączenie naszego uchwytu z baterią. Dokręcamy go w lewą stronę. Oczywiście nie, nie, nie można tu używać zbyt dużej siły z uwagi na uszczelkę typu O-ring, która się znajduje. Jak dokręcimy ją zbyt mocno, ten O-ring tam się odkształci, wy, wyskoczy nam poza gniazdo. Czasami się zetnie, tak jest, i wtedy mamy tu nieszczelne połączenie. No. Zakładamy nasz pałąk.
Zakładamy nasz pałąk. Ustalamy sobie wysokość, gdzie ma być nasz uchwyt. Namierzamy, montujemy tego typu podstawę, która jest przykrywana tą rozetą. Mamy tutaj przygotowaną już wcześniej, żeby można było ją do montażu oczywiście ściągamy. Jednak pasuje. Słucham? I prawie. Oczywiście uchwyt domierzamy pod poziomicę, żeby nie był na prawo, na lewo. Okej, dobra, więc dokręcimy ją sobie tylko w teorii. Mamy zamontowany nasz uchwyt do ściany. Przykręcamy z powrotem rurkę od deszczowni i do przytwierdzonego uchwytu dokręcamy rozetę. Dokręcamy wtedy uchwyt, żeby stabilnie nam trzymał całe ramię. Też. Dokręcamy talerz deszczowni. Montujemy słuchawkę. Jeżeli chodzi o słuchawkę, stożkowa, stożkowa końcówka węża zawsze do słuchawki, z uwagi na to, żeby swobodnie osadzić ją w uchwycie. I przykręcamy wąż prysznica.
Odkręcamy wodę, sprawdzamy szczelność połączeń. Gotowe. Sprawdzamy działanie. E, wszystkie baterie, które montujemy nasienne, e, no nie montujemy tak na przygotowanych wcześniej podejściach, tylko montujemy je na elementach mimośrodowych, które mamy dołożone tu. Elementy oczywiście podwijamy, dokręcamy. Tu zrobimy sobie to tak na sucho. Dziękuję bardzo uchwytowi.
To może tak, może zaczekajcie, ja, bo to jest taki dobry moment. Ja tak specjalnie zerkałem.
To teraz sam sobie trzymaj.
Zwróćcie uwagę, jak jest zamontowany uchwyt, tak?
To teraz sam.
Ten przesuwny tak zwany. Przycisk ma być na dole. Dlaczego? Bo gdyby był u góry, to by woda wpadała tutaj, sprężynka stalowa by zgniła i bardzo szybko tak uchwyt by szlag trafił.
I przestałby działać. Przestałby działać.